Zapraszam Was do Rossmanna, idziemy pooglądać, co tam ciekawego. Kalendarze adwentowe Wedel. Fajna cena, bo hmm? Puder sypki tu jest, ale ja się nie maluję. Odżywki. A widzisz, to możesz, Nadia, oddzielnie sobie kupić. Co tu jeszcze ciekawego jest? A co to jest?
Za taką cenę.
Jakaś chusteczka. O!
Mikołaj.
No nie. My szukamy takiego bardziej takiego fajnego Mikołaja.
trzydzieści trzy złote.
Świąteczny zestaw cudownych kosmetyków. Miseczka. Oho, i tu jeszcze renifer, co my weźmiemy. Ale tu są fajne świeczki. Ale to jest wszystko poprzebierane. Nadia, to już mamy na auto. Otwórz mi tylko ten dekiel. Uff.
No nie.
No nie, no tak jakoś. Nie mnie to. Sola. Kule. Tutaj co jest?
No co to?
Mm. <laughs> I my to mamy, mamy te nogi. Ej, ale w zeszłym roku one były fajniejsze, Nadia. Dużo fajniejsze. I dobrze, że myśmy w zeszłym roku je kupili. Ej, ale jakie tu są skarpety fajne, ale to my mamy. Mamy, mamy. Kapelusze, a kapelusze ja. Czapki, tylko że one są wielkie, a ja chciałam dla Liki. Opaski. Hm. No te rzeczy tutaj. No nie, te nogi wykonanie w tym roku. Mm-mm.
To chce chupa chupsa.
A tutaj mamy też sianka. Są ozdoby na choinkę. Jakby ktoś szuka coś takiego. Mini skarpetki. Dalej takie zawieszki są. Aniołki. Łańcuchy. Hm. To byłoby dobre na wianek. O! Tych lasek szukam.
A to co to?
Dział prezentowy. Nadia, to są błyszczyki.
Fioletowy, ja muszę fioletowy.
Ej, a tu pisze Candy Cane. Ciekawe jak to pachnie. Nie ma tu pootwieranych, żeby sprawdzić?
Czekaj, co? Nie pachnie. Mogę ten... Nie, muszę jeszcze ten.
A tutaj co tu mamy? A kule do kąpieli.
Ja mam uczulenie.
Ale jakie to piękne jest opakowanie.
To jest takie piękne.
Piękną ma tą szatę graficzną tego domku. Mm. Tutaj są świeczki.
A to co to?
Oj, te pudrowe świeczki. Zaraz sobie powącham. Świeczki bardzo fajne. Te też są super. Na prezent w sam raz. To jakieś olejki? Co to jest?
A to już?
Ale to jest dla tych, co się malują. Ja się nie maluję niestety.
Ja też nie, ale taki ładny błyszczyk.
Ty nie. Ty się nie malujesz. Jeszcze.
Nie ten.
Ojej. A. Siema. A fajny jesteś. O. Domki. Tutaj co my mamy? To jest puste. Ale tu w tym Rossmannie to już chyba wszystko wykupione jest. Skarpety w słoiczkach, śledzie w oleju, bigos z grzybami, sałatka jarzynowa, ale one były w zeszłym roku już. Barszcz z uszkami, Brian. Korniszony z chili i miód z cynamonem i pomarańczą.
A.
Ojejć, ale to są takie, co ja lubię.
Pomarańczowy.
Takie świąteczny lizak. Ładnie to wygląda. A tu? <laughs> Skarpety prezentowe, pierogi.
Aha.
Karpik.
A gdzie są takie zwykłe śmieci lody?
Nie wiem. Oj, tutaj mamy w kubku nawet. Fajny kubeczek. A tu co jest? Jakaś szklanka. By ktoś skarpetek szukał, to są kolejne ozdoby. O, fajne.
Ale to
Tam jeszcze przyjdziemy na te kalendarze. Nadia spokojnie mnie goni. Takie domki.
Gwiazdy. O, tutaj o, sztuczny śnieg, gwiazda. Ciekawe, czy ona świeci. Chyba tak. Mhm. Się wszystko już tutaj powtarza. Kolejne zawieszki. Fajne na te delighty. O, taki większy. Takie choineczki. Ta jest ładna. dwadzieścia sześć złotych. Ale ładna. Przejdźmy do kalendarzy adwentowych Lego.
A mogę ten?
Little Unicorn. Nadia tu już w szał wpadła.
Ale on sto złotych kosztuje.
No, stówkę, stówkę.
A mogę go?
Tu mamy herbatę. Ja uwielbiam tę herbatę. I tutaj też jest taki English Shop. I e, przyjemny kalendarz. Mamy takie kalendarze. Jest mniejszy. O, to taka książka. To zaraz wszystko poleci. Taki. Tutaj mamy z taką szatą graficzną.
Zapytam się tak, czy mogę ten tam.
Tutaj jest jakiś Bob Style.
To są te żelki.
Ale jakie okularki fajne. Później następny kalendarz. To są o, już takie malutkie kalendarze. A to takie bransoletki można tworzyć
Mogę.
dla fana Batmana. Co my tam mamy w środku? Ej, skarpetki tu są. Mhm. Tutaj też skarpetkowe to są. A tu? O Jezus. To nie jest ciężki. O, i mnie ten interesuje bardzo. Kalendarz. Co my tu w środku mamy? Mhm.
Tutaj co my mamy? To są kosme- tak, kosmetyki. Jest wielki i ten mi się podoba kalendarz, wiesz? I tu mamy taki adwentowy.
A mi się bardzo podoba z księżniczkami.
Tu mamy koce, poszewki,
Ale ciekawe, co jest z księżniczkami w kalendarzu, co nie?
skrzaty. Fajne są, ale popatrz na te, te, te herbatkowe kalendarze, też są bardzo fajne. A ja lubię herbaty, ty też. No ten jest po prostu super. Popatrz. No teraz nie wyciągaj. Ale ten, na tego to mam oko. No nie, no ja się zakochałam. No patrzcie, to cudo. No czyż nie jest fajny ten kawaler. Kurde, eks, lubię. W aucie by mi się przydał. I tak schowany na dole. Tutaj takie wielkie skrzaty. Ona chyba im się nogi podnosi. Nadia, zobacz tego na dole skrzata. No po prostu rewelacja. Fajny, nie? A tutaj skarpety z literkami imion. Tu mamy Z, tu mamy A, C,
Kolona! Kolona!
half price, ale ta poduszka jest urocza.
Kolona!
Mikojon, Mikołaje! <laughs> Taki Mikołaj! Dzień dobry, Mikołaju!
To nie Mikołaj.
O, no te, te, te zostaw na dole, no.
Chodź, Nika, chodź. Ja.
Tutaj mamy takie.
Chodź. No, tu nie jest samo.
Już taka inna tematyka.
Sama nie będzie mówić tak.
O!
Linka, chodź. Co chcesz?
No fajna.
Tam nie, bo spadnie tu do dziury. I wypadnie na dół, no. I zgubisz to. Siadaj do auta lepiej, no. Siadaj do auta. Siadaj do auta, nie.
Tak, ja szukam cukierniczki i nie umiem trafić. O, to metalowe. To wszystko metalowe jest. No tak.
Deski się dopiero.
Och, jakie to jest ciężkie, ten rondelek.
Czekaj, Lia.
Wróć go butem. Co to jest za but? Ty, ja bym go miała do tyłka. Moon boot.
Ej, zobaczcie tamto.
A tu dla piesków. Poszaleć można.
Tylko się zmieści Luis tu, nie?
No mi się wydaje, że to akurat nie jest na niego rozmiar.
Ale to jest fajne.
Nadal jesteśmy w Half Price'ie. Tutaj zestawy kremowe. Takie skarpetki, krem.
Mamo.
Licia, czekaj. Ty już dostałaś szminkę.
Mama.
Ktoś jakby szukał mydełek.
Mama.
Bałwanek. Czekaj, Licia. Mikołaj.
Taty.
Tam są skarpetki, tak. Super są też te kule. To nic się nie je, Licia.
Mama, to twoje mama.
Tu są kremy chyba, wiesz? Nie no, ja ci nie mogę mówić krem, bo zaraz będziemy mieć kremowo. Skarpetki.
Patrz, zegarki sprawdzę.
O!
To metalowy on jest.
Widzisz? Ale ostatnio w tych skarpetkach był taki fajny wybór. Teraz jest naprawdę mało ich jest. A fajne. Świeczki.
Zegarki fajne, to metalowe.
Nie, ja wiem.
No dam się sobie. Ja, ja.
Okej, wróciliśmy z zakupów i kupiliśmy Louisowi ubranko. Okej, widzę ten kolor. Ale to było jedno, jedyne takie naprawdę konkretne dla Louiska. Tylko przymierzyć mu to ubranie to będzie wyczyn. Ale dobra, przechodzimy do siat. <laughs> To w Biedronce były co? Gazetki. Więc dziewczyny niech sobie pooglądają i sobie pozaznaczają, co tam potrzebują.
To jest Miss Aga.
Mhm. On sobie kupił takie szynki. Nie wiem, ile tego wziął. Jeszcze sobie taki pasztet wziął? On takie rzeczy je? Uuu. Dziewczyny sobie wzięły te takie serki do szkoły na poniedziałek. To już majonez na święta do sałatki. Do golonka, bo mąż sobie golonkę robi. Teraz na zdrowo jabłuszka. Mm, co my tu jeszcze mamy? Sałatka. Siata leci. Teraz tak, kolejna siata to są parówki.
Mąż sobie już wypił. Się musi postawić na nogi. Teraz co wchodzą? Kabanosy. To są jakieś... Aha, to są liczniki, dobra, nieważne. Pomidory.
Tomato.
Kolejna sałatka. Następna. Uwaga, pączek. Ale ja takie te pączki, że wyjada górę, tu zostawia.
I jadujem.
Masła dwa plus dwa gratis. Te gratisy to są naprawdę gratisy. Tak. Ketchup.
Taki mały.
Drugi ketchup. No mały jakiś, no. Teraz dziewczyny sobie wzięły chipsy.
O nie! Pikantny.
Mm.
No.
I tutaj wzięliśmy, co to jest? Ja to wzięłam.
To jest jeden pikantny.
Piadina. Będziemy jeść piadinę. Jeszcze jej nie jadłam. Trzeba spróbować. Tak, co jeszcze sobie wzięłam? O, szampon Pantene Pro-V. Znaczy nie, to jest odżywka, ale ja wam powiedziałam, że ja sobie kupiłam Palmolive. No, no. Sprostowanie, Pantene kupiłam. E, I mój mąż co sobie wziął? Whip, tik-taki. On to lubi bardzo. Kolejna siata. Teraz pies jej pilnuje, ale teraz zaczynamy jogurty. Już mi ręka boli. Syp na tym stole, ale no tak to jest, jak się przychodzi z zakupów. Taka kiełbaska, taka kiełbaska, taka zupka. Oni to lubią, ja tego nie lubię. Tu zaś to. O, a kalendarz adwentowy wleciał. I w Biedronce są? czterdzieści cztery złote kosztują. Tutaj znowuż dwa paprykarze. Nie, pasztety. My zmylam, przepraszam. Kolejny jogurt. I znowuż to. Po co ci tyle tych blaków? Teraz tu znowu jogurcik, kolejny. One mają tutaj branie w domu. Na szybko, żeby były frytki, parówki. Włożysz, ale tu jest Meksyk, ale to się zaraz pochowa do lodówki. To będzie porządek. Kolejne parówki. Nie! Och! I jeszcze jedne. Och, teraz tak to były te kiełbasy były. I jeszcze jedna siatka. Hmm. Też już zdrowo. Banany. O, widzę, mi tam psuje się pomidor, banany. Znowuż te serki. O, ta szynka męża. Co tu jeszcze? Kolejne serki. Tu kolejny.
Taka kiełbaska.
Za dużo tego się maluje,
Teraz kolejny rosół. Tutaj co my jeszcze mamy? To
Mama, ja mam.
marszala zaraz dostaniesz. O, dwie te salami. Licia mi zaraz wywrócisz tym krzesłem. Tu jest szynka. Proszę, tutaj twój serek. Tu kolejny z psiego patrolu.
Nie.
O, i ja to uwielbiam. Paprykarz z łososia.
Nie chcę.
Prima.
Jestem nani.
Tak.
Mama, jestem nani.
I tutaj też stacji. Ty wziąłeś ten paragon?
No.
Ile tam wyszło za te zakupy?
Mama, jestem nani.
trzysta czterdzieści dwa.
No i za to wszystko trzysta czterdzieści dwa złote. A, i jeszcze trzy takie zgrzewki tej wody. Mojej nie było Cecini. No ale w sumie myśmy bardzo dużo, znaczy kupili, bo tu są podwójne te rzeczy. Taki paragon. Ale kwota? No trzeba przyznać, że liczyliśmy na raz tyle jeszcze. Hmm, dobrze. A w Rossmannie, jak byłam, to co kupiłam, zaraz wam pokażę, bo to książeczka Lika dostała. Nadia sobie wzięła pod oczy, a ja wzięłam już takie maseczki na vlogmas. <laughs> Będziemy piękni. Pa. Zobaczcie, jakie giganty. One takie małe się wydają, nie? Ale one są wielkie. Gnata. No i jeszcze dziewczyny sobie wzięły w Rossmannie po takim błyszczyku. U Liki to jest na trzy minuty, no Nadia sobie schowa.
Ja też kupię.